Siemano, po tej dłuższej przerwie. Ym, nie było zbytnio co tak, znaczy było co filmować, ale to było, powiem wam, istne, istne rodeo. Tylko z ciągnika do ciągnika, bieganie lewo, prawo, tyle takich pierdół, które po prostu są yy, nieciekawe. Po prostu takie nudne, ale trzeba je było je zrobić. Nieważne. Mamy dzisiaj już ósmy sierpień. Sorry, ósmy wrzesień. Ja jeszcze sierpniem żyję. Przyzbroiliśmy Arbosa do kopaczki. I co? Mamy kopaczkę. Jedziemy odkopać w poprzeczniak. Dzisiaj zobaczymy, czy się coś nie zepsuje. Bo zawsze jest tak, do tej pory powiem wam, że tak, wykopaliśmy coś, nie kopaliśmy, nic się nie psuło w kopaczce, ale pojedziemy, zaczniemy kopać normalnie i zawsze coś się zrypie. Ale poza tym już tutaj jest łożysko do wymiany, ale jeszcze żyje. O, łożysko jest tutaj, widzicie? Ale jeszcze żyje. A nie mieliśmy czasu tego wykopać? Znaczy, wykopać. No, ale mi się pląta dzisiaj język. Nie wykopać, tylko no, naprawić, bo zawsze tylko chwilę, dobra, na to, to trzydzieści woreczków, nakopiemy trzydzieści woreczków i tak codziennie. I te łożysko jakoś chodzi. Ale i nakopiemy te dwa, mamy do nakopania dwa tiry. Trzy w sumie, siedemdziesiąt pięć ton. Nakopiemy to i bierzemy się za to łożysko. I przegląd ogólnie kombajnu po tej akcji z, z jadalnym, co był kopany od maja. W sumie nic się nie działo za bardzo, ale wiadomo. Trzeba doglądać maszyny później, jak będzie chwila czasu. No teraz nie damy rady w tej chwili, bo musimy już jechać kopać. No, także pierwszy dzień, sezon wykopkowy od, yy, uważam za otwarty. Arbos dostał yy, ten zadanie wykopać pięćdziesiąt trzy hektary ziemniaczka. Zobaczymy, jak sobie będzie dawał radę. Zobaczymy, jak AdBlue, czy się znowu nie zapcha i w ogóle. Na razie. I znaczy, na razie. Widzimy się na polu. Siemano! Zobaczcie! W końcu! Jednej kamerki nie podłączyłem, ale mam ją. <clears throat> Trochę się kurzy. <laughs> Jasna tapicerka. Ona przyciąga ten kurz, dlatego ja, nie, ja jestem czysty, widzicie? Jestem czyściutki, bo ta tapicerka wszystko przyciąga. Każdy kurz. Jest jak filtr. No i co? Zaczęliśmy wykopki dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Uważam za otwarte, proszę Państwa. Ale dzisiaj gorąco.
Padało. E, ostatni deszcz był trzydziestego, czyli tydzień temu. I zobaczcie, tydzień czasu. I jest sucho. Znaczy wilgoci trochę w rajce jest, ale znikoma ilość. Ale to nic. Dobra. Kopiemy. dwa sześć na godzinę, trochę kamieni tutaj jest. Ale najgorsze będzie to, albatros. Żywy i zielony. A musimy to wykopać w ciągu tygodnia. Nie wiem, jak to, jak to się zrobi, ale pomyślimy. Dobra. Ale sypią, w dołku sypią. Zrobiliśmy dwa razy dookoła dziesięć hektarów i cztery rajki. No i jest K L K pełna. Także w dołku sypie, na górce nie. Ale zobaczymy, wjedziemy to zielone, żywe. Nie wiem, jak to wykopiemy, nie mam pojęcia. O, w mordę. U. Kamieni trochę mają. Trzeba zwolnić. O. Tu jest kamień.
Wolę otwierać sobie drzwi i tylną szybę, żeby mieć widok lepszy, bo jak zamknę, to chwila, moment, kurz, no to jest masakra. To już lepiej się zakurzyć. Od piachu nikt nie zginął. Jeszcze. O, widzicie Ediego teraz z kamerką na głowie. A co tam? Brat się akurat żyto, dzisiaj ósmy wrzesień. Ósmy. Ósmy wrzesień. Dwa i pół. Tak to do trzech pół można jechać, ale pas nie odbiera yy, tego ziemi, to nie ma co szybciej. Ja pierniczę. Fu. W tą stronę byłoby przerąbane kopać. <coughs> Pylica murowana. A gdzie jest dotacja za pylicę? Dla rolników. Nie ma. Ciężkie warunki. Nie ma. Kurka wodna. Ten kombajn... Fu, fu, fu. Ten kombajn wszystko pożera. Naprawdę. Wszystko pożera. To złapie, to przemieli i wypluje. Jak świnia. Tak, tak, wiem, że kamyczki. Od tamtąd, gdzie H L K, dotąd, czyli połowa pola. I, i kamienie trzeba wysypać. A kierujemy akurat na kamienie.
Będzie? Będzie, jadą śledzie. Zobaczcie, już nie odpalam śrubokrętem ani nożem. Stacyjka. Ale powiem wam, że na, na ten śrubokręt to fajnie się odpalało. Nie było źle. No i gitara. Szybka akcja. Wysypywanie kamieni i z powrotem do roboty. I tak w kółko. Ale powiem wam, że jedyna nadzieja w tych ziemniakach. No, widzę, powiem, powiem wam, że na razie widzę, że, że sypią, tak? Jak na tą suszę to jest, jest dobrze. No i nakopana druga praktycznie. Godzina trzynasta dwadzieścia. Nawet idzie w tym roku. Znaczy tu idzie, gdzie nie ma łęc. Ekscelencji idzie eks, eks super. Można powiedzieć. O, elegancko. Do tyłu i do przodu. Ciężko się nakręca z taką przyczepą. Tandemem lepiej, ale lata doświadczenia taty to tam wiecie. Da radę. Odjadę mu trochę. I ogień. No na tej dwunastce to będzie z trzynaście ton, jak nie więcej. Ten, dorobiliśmy mu z tyłu taką blachę. Także ma co robić.
Dobra, no i kopiemy. Ostatnie dwie, ostatnie dwie rajki, do, raz dookoła, ale nie zmieścimy tego. Pojedziemy na obiad. Dobra, jak przyjedziemy z powrotem z drugą partią przyczep. Kurde. Najgorzej jak się włącza to poziomowanie, wtedy nic nie idzie. No i gitara, jedziemy. Dobra. Ruszamy. Powłączyć, powłączyć. I do przodu. A, o. Uuu. Kamyczki. Jedziemy. Nie ma kamieni, to jedziemy. Takie cuda znajdujemy. Jeszcze wam pokażę w tym samym miejscu, co znaleźliśmy teraz. Normalnie. Po co kupować części, skoro je się wykopuje? I jedziemy. I tak w kółko. I teraz do grudnia będziemy kopać. Proszę państwa. Patrzcie. Trzy minuty. I szyby zawalone. Ta kopaczka powinna dostać Oscara normalnie. Za nie psucie się teraz. Tak zrobiliśmy te wałeczki. Śmiga aż miło. Ona lubi taki piaseczek. Wtedy dużo tutaj ziemi nie idzie. Jest gitara. Autopilot. Kombotronik. Arbotronik. Jak to mówiłem? Arbotronik.
I jedziemy. Co, kamienie? <laughs> Trochę się kurzy, no niestety. Ciężkie warunki w tym roku. Ale coś ma w sobotę padać, czyli za, za trzy cztery dni. Dobra, później się włączę, jak nakopiemy. Trzymajcie się. Tyle z vloga dzisiejszego. Rozpoczęcie żniw ziemniaczanych. Ze żniw do żniw. A co tam? Wykopki, no.